Siedząc tutaj dzisiaj, paląc ognisko na linii Maginota, wspominam sobie inne tego typu obiekty, jak Trójkąt Lidzbarski na przykład, czy Międzyrzecki rejon umocniony, gdzie się w Polsce jeździło, czy Mamerki, czy Wilczy Szaniec. I właśnie dzisiaj takie ognisko z intencją dziękczynną, żeby właśnie podziękować Najwyższemu za to, że umożliwia mi realizację właśnie takich marzeń, umożliwia mi to podróżowanie, przekuwanie tych idei, tych pomysłów w rzeczywistość. I właśnie chcę tutaj z tego miejsca i tutaj będąc już kolejny dzień, eksplorując tą linię Maginota i po powierzchni, i chodząc po tych bunkrach tam pod ziemią, pod nami, między innymi też, chcę podziękować za to, że tak się moje życie ułożyło, że mogę takie rzeczy robić, że ta monotonia, w której człowiek żył ileś tam lat i nie wiedział, że może sięgnąć po coś i robić coś, co bardziej lubi, czyli łączyć swoją karierę zawodową właśnie ze swoimi pasjami. To właśnie to ognisko to symbolizuje to podziękowanie, to głębokie moje takie dziękuję i doceniam i cieszę się każdą chwilą, że mogę tu być, oddychać, cieszyć się i chłonąć tą atmosferę tutaj. Tak mniej więcej chciałbym, żeby wyglądały dni, nawet za granicą, podróżując, eksplorując jakieś właśnie miejsca, żeby móc na koniec dnia sobie usiąść przy ognisku, posłuchać przyrody, patrzeć na tą zieloną ścianę, wiedząc, że mój mobilny dom jest niezawodny, że rano odpali, pojedzie, dostarczy prądu, dostarczy wszystkiego, jest tam kuchnia, jest tam spanie, jest tam no wszystko, tak? Potem odwrócę się tutaj, jakaś kopułka wystaje, wielkie plany, są cele do realizacji i to daje mi takie właśnie poczucie spełnienia i spokoju i nadziei i takiej ciekawości na to, co się wydarzy kolejnego dnia.
Kolejny dzień, znowu pogoda taka niepewna. I dzisiaj rozpoczynamy, znaczy kontynuujemy zwiedzanie linii Maginota. I dzisiaj zaczynamy od zaparkowania <laughs> na bunkrze. Coś, co tam zawsze się marzyło, żeby w Polsce zrobić. Jest tutaj jakaś, zaraz zobaczymy, tam zejdę na dół. W każdym razie jesteśmy na terenie zwanym Abri de Veckring, czyli bardzo blisko tego największego kompleksu Hackenberg. I tutaj tam już następny jest i potem jedziemy dalej. Fajnie w lesie jest spokój. Już takie miejsca lubię, może tu się uda na jakieś ciekawe zdjęcie nawet zrobić. Zobaczmy, czy tu jest zejście. Czy tu można w ogóle coś zeksplorować, czy nie. Oj, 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 oj. Niebezpiecznie. O. Można wejść do środka. Także zaraz wejdziemy. Zobaczcie, jak las wygląda. Niesamowicie. Nie da się tutaj chodzić po tym lesie, taki jest gęsty. Dobra, chodzimy. Tu jakieś klucze były. Podejrzewam. Tu jakieś półki. Tu była lampa prawdopodobnie. <clears throat> Tu jest jakieś szczelnie zamykane pomieszczenie. Od wewnątrz. Tak? Od zewnątrz też. Jest możliwość. Tu jeszcze jakieś pozostałości. Aha, i tu mamy wieżyczkę strzelniczą i łańcuch. Dlaczego ten łańcuch? Nie mam pojęcia, ale nasmarowany jeszcze. Tu są odważniki. Może coś miało amortyzować? Tu mamy jeszcze od oświetlenia, nawet widzimy, jaki był typ żarówki. No i po drabinie trzeba było wejść do góry.
Taki tu jest... Jak to wygląda tu? Tu mieli jakąś skrzynię. Co dalej? <clears throat> Kolejne pomieszczenie. No tutaj to małe takie, żeby bronić wejścia. Łej, znowu coś tu poleciało. I tu jakaś rura, nie wiadomo do czego. Nie wiem, czy tutaj nie płoszę tych ptaków. Tu mamy suwnicę. I zobaczcie, klatka schodowa. Ileś pięter w dół, bardzo dużo pięter w dół. Teraz tak, tu jest właśnie lina jeszcze do wciągarki. Tu jest urwana. Jeszcze da się tym poruszać. Tutaj szła, w to miejsce była zahaczona i tutaj poruszała. Ładunek mógł być opuszczany w dół. Schodzimy na dół. Kolejny poziom techniczny. Widzimy resztki instalacji. No są tutaj jakieś nietoperki. <laughs> Boję się tam wejść, powiem wam szczerze. Nie chcę naruszać spokoju tych zwierząt. Coś tam jeszcze jest dalej w pomieszczeniu. Ale jakoś, no ja tu jestem gościem, one tam tu sobie uwiły gniazdko. <clears throat> Więc uszanujmy to. Dobrze, co dalej? Tu jest głębokie zejście. Czy tu coś jest? Nie, tu są jakieś śmieci. Ciekawe, czy to się łączyło z tym głównym. Skoro tak daleko można zejść. Nic więcej nie ma, po prostu jest klatka schodowa na dół, czyli podejrzewam, że to się może łączyć z główną twierdzą nawet. To jest jakby koniec. No i masakra już później. Mnóstwo sprzętu. I tunele. Zobaczcie. No nie będę tu sam eksplorował. No bo podejrzewam, że to jest nielegalne.
Zobaczmy, co tu jest. Tak jakoś oświetlone. Jakoś ładniej. No, takie dziwne pomieszczenie. Co to było? Kibel. Jeden, drugi kibel i umywalki. A tam co? Pod spodem nie wiem. Czy to były toalety? No i potem się ciągnie, tak? Bardzo duże to jest. Tutaj jedną stronę. I tu mamy jeszcze dodatkowo w dwie strony kolejne, tak? Ten tunel jest jakiś technologiczny. No ale gdzie nie zaświecę, tam jest ciemność. No i tam też. I są pomieszczenia, jeszcze tu pójdziemy kawałek. I tu się pomieszczenia rozchodzą na boki. Tak. No tu kolejne pomieszczenia. No na przykład zobaczmy tutaj, zobaczcie. No tu jeszcze są jakieś pozostałości. Wiadomo, postument, czyli już jakaś przekładnia. Filtry może były, czy coś. Tu widzimy na łożyskach coś było oparte. No są pozostałości sprzętów. To co to jest? A, tu coś pociągnąć można było. Obrócić. O, system filtracyjny może jakiś tu był. No ale no. Wygląda to jest w wiele lepszym stanie niż te posowieckie, co Sowieci zostawili. Zobaczcie, ile tu miedzi jeszcze jest. Nikt tego nie ukradł na szczęście. No, potem jakieś pomieszczenia mieszkalne. Tak, piec nawet jest kaflowy. Piec typu koza. Jakaś kuchnia może tu była. Tak, bo tu jest okap. Musiała być kuchnia jakaś. Coś gotowano. No dobra. Więcej nie eksploruję. <clears throat> Chcecie, możecie sobie tu przyjechać. Namiar jest. GPS, miejscówka, wszystko dokładnie zlokalizowane. Muszę nazwać rzecz po imieniu. Bałem się eksplorować. Bałem się gdzieś tam dalej chodzić samemu.
No jednak samemu to <laughs> nie jest takie bezpieczne. Lepiej człowiek by się czuł w asekuracji z kimś, we dwóch, we trzech, gdzie jeszcze najlepiej jakby ktoś był na zewnątrz, że wie, że ileś osób weszło do środka. Czuję się... Odetchnąłem z ulgą, jak wyszedłem na powierzchnię. Także wyobrażam sobie też, co czuli ci żołnierze, którzy tam musieli być w tych podziemiach. W grupie jest inaczej, ale na pewno to oddziałuje na psychikę. Teraz jest lato, jest ciepło, a zimą, jesienią. Niesamowite. Także cieszę się, że jestem na powierzchni. Ale no będziemy dalej zwiedzać. Jak się da wejść do innych obiektów, to też no wejdziemy przynajmniej zobaczyć, jak to wygląda.